Witam serdecznie. Dzisiaj na robocie w planach mam akrylowanie narożników wewnętrznych, więc stwierdziłem, że nagram po prostu z tego film. Pokażę Wam, jak ja to wykonuję, czego do tego używam, a przy okazji potestuję sobie nowy akryl z racji właśnie tego, że na tej robocie mam do dyspozycji produkty Grainplasta. Postanowiłem, że przetestuję sobie ich akryle. A czego będę używał do akrylowania? Do wyboru mam akryl elastyczny i akryl lekki. Przeważnie używam lekkiego, więc zobaczymy, jak się tym pracuje. Zanim jednak przejdę do samego akrylowania, trzeba powiedzieć kilka słów o, powiedzmy, przygotowaniu podłoża. A więc tak, co tu już zostało zrobione? Całe, no w sumie wszystkie ściany na tej inwestycji zostały wyszlifowane, odpylone, zagruntowane gruntem wodnym i na całość jest rzucona farba gruntująca. Na sufit jest jedna warstwa antyrefleksu. Na tym etapie ja najczęściej wykonuję akrylowanie. Wiem, że niektórzy po samym gruncie wodnym robią akryle albo przed samym, powiedzmy, finalnym malowaniem. Ja stwierdzam, że dla mnie najwygodniej i najbezpieczniej i no, z ogólnego doświadczenia najlepiej to wykonać właśnie na tym etapie. W ogóle po co akrylować narożniki? Po to, żeby po pierwsze, nazwijmy to tak, ukryć jakieś drobne niedoskonałości w narożniku. Jeżeli powstają przy szlifie czy cokolwiek takiego, jakieś drobne niuanse, jak najbardziej akryl Wam to ukrywa i powiedzmy, że robi Wam jedno wykończenie, jednakowe wykończenie na całej długości narożnika. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o stosowanie akrylu, to jest ukrycie ewentualnych pęknięć, drobnych pęknięć, na przykład przy połączeniu ślizgowym, czyli połączeniu sufitu podwieszanego ze ścianą nośną na przykład. Więc tam, jeżeli się pojawia jakieś pęknięcie, delikatne pęknięcie, jeżeli to nie, powiedzmy powstało przez przypadek, albo jest to zrobione kontrolowane właśnie w połączeniu ślizgowym, można to, a przy połączeniu ślizgowym trzeba uzupełnić akrylem.
Jeżeli są większe pęknięcia, no to niestety trzeba szukać przyczyny najprawdopodobniej w konstrukcji sufitu lub niestety siadaniu budynku lub jakichkolwiek innych wad konstrukcyjnych tego budynku, bo pęknięcia nie pojawiają się znikąd, a akryl to też nie jest recepta na wszystko. I teraz tak, na tak przygotowane podłoże przystępuję do akrylowania. Potrzebujecie pistolet, możecie użyć takich kostek do silikonowania. Widziałem, że właśnie niektórzy to używają. No, ja tam nie do końca, ale pokażę, że też się tym da robić. Ja najczęściej używam wody i miękkiego pędzla. I tyle. No i taśma. Taśma jest potrzebna, żeby tutaj sobie ramę okleić, żeby jej nie pobrudzić. Tutaj nie wiem, czy to zobaczycie. Są te oryginalne takie uszczelki, które teoretycznie nie trzeba akrylować, ale już miałem na paru inwestycjach, że powiedzmy ta uszczelka pod wpływem wilgoci z farby wygięło ją do przodu i to wyglądało nieestetycznie, więc dla pewności, dla bezpieczeństwa zawsze sobie wszystkie naroża, wszystkie, totalnie wszystkie naroża akryluję, żeby potem nie było jakichś powiedzmy cyrków już przy finalnym malowaniu. To nie jest duża różnica w czasie, żeby poakrylować powiedzmy wszystkie narożniki, a nie na przykład tylko przy sufitach, więc dla bezpieczeństwa robię wszystko. Jeżeli chodzi o samo akrylowanie, które Wam chcę pokazać, to to sobie już ogarnąłem, z racji tego, że już nie będę przestawiał płytek, a zaraz Wam pokażę, jak ja to robię tutaj pod sufitem, właśnie tutaj przy oknach, bo tutaj i zawiasach, bo tutaj zawsze jest najgorzej zrobić akryle. No i sam jestem ciekawy, jak tym się będzie robiło.
When does this happen in the movie?
Now. You're looking at now, sir. Everything that happens now is happening now.
What happened to then?
Past that.
When?
Just now. We're at now.
Akryle wszędzie już mam zrobione. To już sobie nawet zaczyna schnąć wszystko. To już jest suche, że już nie brudzi palca. I zostało do obrobienia to okno. I teraz jak ja obrabiam okno, bo z nim zawsze jest jakiś tam problem z powodu właśnie zawiasów. Na całość naklejona jest taśma, to jest bodajże dwójeczka. I nie wiem, czy to widać tutaj, ale jest oryginalna, powiedzmy, ta listwa, żeby właśnie niby nie trzeba było akrylować. Z tym, że ja już miałem powiedzmy 2 czy 3 przypadki takie, że po malowaniu tą listwę mi odgięło właśnie od tej ramy. No i powstała szczelina, no i to nie wyglądało ładnie, więc tak czy siak trzeba było to akrylować, a miał już być koniec. Więc stwierdzam, nie robię podwójnej roboty i oklejam od razu i akryluję. Tak jak mówię, gdzieś zostawiony jest milimetr odstępu od tej listwy. Przy zawiasach jest to samo, dookoła ramy. No i teraz ta sama filozofia, co przy reszcie, z tym, że jeżeli ktoś chce mieć naprawdę ładnie tutaj wykończone, polecam, tak jak ja tutaj sobie zrobiłem wcześniej, ten krótki odcinek, powiedzmy wnęki, od razu zrobić akrylem, no bo jakby nie było 3 kawałki, powiedzmy, do połączenia w narożniku wewnętrznym, gdzie jest jeszcze zawias, no to to jest, żeby to wyszło estetycznie, no to to już jest problem, więc łatwiej sobie wcześniej zrobić krótki odcinek tu i tam. Niech on podeschnie, żeby go nie uszkodzić potem właśnie jak się będzie obrabiało te dwa kawałki. Ja biorę akryl i zobaczę, ustawię kamerę tak, żebyście coś tam z tego widzieli. Zasada jest ta sama. Nałożyć akryl w miarę cienko, po całości, bez dziur. Tak mówię, najgorzej jest powiedzmy przy zawiasie. Tutaj to samo.
Dobra, na razie tyle. I teraz, bo z tym jest zawsze problem. I teraz tak. Na początek paluszek lekko dociskacie sobie palcem po całości. Raz prawą, raz lewą ręką, bo to ciężko przy zawiasie dojść. Tutaj też. Na razie to nie musi być nic pięknego. Ważne, żeby to było dociśnięte. Teraz tak. Sobie muszę tylko palce wytrzeć. O. I tu, gdzie jest zawsze problem z, powiedzmy, z dojściem, pędzelek i wygładzacie to tak, żeby powiedzmy i tu, i tutaj jak najmniej akrylu było, jakby to powiedzieć, na brzegach, żeby było łagodne przejście ściana akryl, taśma akryl. Co jakiś czas moczycie to sobie w wodzie. No i tutaj jest identycznie. Tutaj ładnie wyprofilować narożnik. Jeżeli gdzieś wyszliście poza, powiedzmy, sam narożnik, że jakaś warga wam powstała, normalnie to zmyjecie pędzelkiem z wodą. Co jakiś czas opłukać pędzelek. No i tak sobie lecicie całość. Jak tak macie zrobione, no to sobie od razu odrywacie taśmę, żeby było ładne, równe wykończenie tego. Ważne jest też to, żeby równo przykleić taśmę. W sensie równo, w sensie równy odstęp od ramy okiennej. O. I takie coś wychodzi. Najlepiej odrywać taśmę od razu, wtedy to wykończenie tutaj, ta krawędź jest najbardziej gładka, elegancka. Czasami jeżeli zostawicie i oderwiecie to później, no to potrafi delikatnie poszarpać tą krawędź, no i to jest bezsensowne takie akrylowanie. Lepiej od razu zerwać. I wychodzi coś takiego.
Ja kończę okno i jakieś podsumowanie będzie. Mam już zrobiony cały dom, całą inwestycję. No i tak się to prezentuje. Widzicie, ładnie uzupełnione wszystkie rożki. No jest to ładne. Przynajmniej mi się w ten sposób wykończony narożnik podoba. No to samo się tyczy, no, sufity, no wszystkie narożniki, jakie są na robocie, nawet takie widzicie króciutkie jak tutaj przy belce, tak samo jest przeze mnie akrylowane. Wolę to zrobić teraz, niż powiedzmy później się męczyć, że z jakimiś poprawkami, czy właśnie no, jakieś niedoróbki. No. Mi się dużo bardziej podoba w ten sposób uzupełniony, wyprofilowany narożnik. Jeszcze na żadnej robocie nie miałem, powiedzmy, nie wiem, zwróconej uwagi, że delikatnie są zaokrąglone narożniki. Bo to jest naprawdę delikatnie zaokrąglone. A lepsze mieć według mnie, tak jak mówię, no coś takiego niż jakieś delikatne ubytki. Bo czasami no, nie zawsze fajnie to wygląda przy farbie doszlifowanym i tak dalej. No, nie ukrywajmy, ciężko jest zrobić naprawdę wszystkie narożniki super idealnie i tak dalej. No, zawsze jakiś tam niuans się pojawi. No, dla mnie łatwiej jest, powiedzmy, ukryć coś takiego w narożniku niż 50 razy na przykład gipsować. Przejechać akrylem, no i potem macie dobrze. A teraz tak. Na tą robotę poszło mi, czyli na tą inwestycję, no nie wiem ile tutaj poszło, ile tutaj jest metrów, jeżeli chodzi o narożniki wewnętrzne, ale poszły mi trzy, no praktycznie trzy tubki, no tutaj ile jest 3 cm, jeżeli chodzi o koniec, powiedzmy, pistoletu. I co mogę powiedzieć tak na szybko, no bo taka faktyczna recenzja, opinia o tym akrylu to dopiero się pojawi, powiedzmy, zbiorczo ze wszystkimi produktami, jakie właśnie Greenplasta są używane w tej robocie. Ale ja to może się odniosę w stosunku właśnie do tego akrylu, bo tego używałem wcześniej, Denbravena, akryl lekki szpachlowy. I teraz tak. Ten jest, powiedzmy, konsystencji naprawdę lekkiej, nie wiem jak to powiedzieć, ale lekkiej. Porównywałbym to, no nie wiem jak to wyciskacie, do takiej gęstej śmietany. Czyli jak na akryl, to to jest bardzo takie masne.
A ten akryl, który też niby jest lekki, jest ciut gęstszy. Jakby to porównać, to jest pomiędzy tym akrylem a normalnym taka konsystencja. Nie za rzadka, nie za gęsta. Mi odpowiada. Co mi się podoba, to powiedzmy, nie wiem, mam wrażenie, że tego akrylu poszłoby więcej na tą robotę. Na te metry poszłoby tego według mnie więcej niż tego. Ten nie wiem jakim cudem, ale jest powiedzmy troszkę bardziej, nie wiem, wydajny, albo to jest powiedzmy moja taka opinia. Nie wiem, to ma ile? To ma 280 ml, a to ma 300. Aż takiej różnicy nie ma, ale mam takie moje wrażenie, że tego poszłoby więcej. Co dalej? Bardzo szybko schnie. Znaczy bardzo szybko, bo to są szybkie akryle, one mniej więcej są po 20 minutach do malowania. Ten po 20 minutach w narożniku nie jest jeszcze suchy. Taka jest prawda. Możliwe, że jest do malowania, bo malowałem i tak dalej, ale on jeszcze nie jest suchy. Ten po 20 minutach faktycznie jest suchy. I tutaj macie taką, powiedzmy, zaschnięty akrylik i on faktycznie to jest mniej więcej, to jest akurat może schło, bo ja wiem godzinę, no ale to jest powiedzmy, bo tego akrylu, no akrylu się nakłada powiedzmy tam te 2-3 mm, tylko tyle, żeby ukryć jakieś tam niedoskonałości, a nie żeby nałożyć i ściągnąć piętą. A coś takiego, czyli powiedzmy pół centymetra akrylu na okrągło schło powiedzmy godzinę. I to faktycznie, to słyszycie, że to wyschło. To się łamie. Więc jak dla mnie ten szybciej schnie od tego. Na chwilę obecną jedyny minus tego akrylu to jest, nie wiem jakby to powiedzieć, ale moment, bo świeżo skończyłem. Jak wycisnę silikon, w sensie silikon akryl, odbiję, to i tak jeszcze dużo z tej tubki wyleci, pomimo tego, że jest odbity. I to jest powiedzmy, że jedyny minus tego akrylu na chwilę obecną. Tak jak mówię, to akryl musi wyschnąć, żeby tam powiedzmy jakąś tam faktyczną opinię o nim wydać. Aczkolwiek na chwilę obecną jedyny minus, który zauważyłem, a resztę no to usłyszeliście. Dajcie znać w komentarzach, czy też robicie akryle we wszystkich narożach na całej budowie, czy tylko powiedzmy ściana, sufit, czy powiedzmy przy zabudowach, a resztę olewacie.
Nie wiem, może dla kogoś to jest marnowanie czasu, to co zrobiłem na tej robocie, to co robię na tych robotach, bo tak jak mówię, ja to robię na wszystkich, no ale ja przynajmniej, jak w mojej opinii, ja śpię spokojnie. Nic mi nie pęka, nikt nie dzwoni, a to jest chyba najważniejsze. To by było na tyle, jeżeli chodzi o temat akryli. Widzimy się w następnym filmie. Na razie.